Seria lamp Gizel od producenta ACTIVEJET wyróżnia się swoją uniwersalnością. W aranżacji możemy ich wykorzystać jako kinkiety, lampy sufitowe, ścienne, a także sprawdzą się w roli reflektora. Dla podświetlenia lustra w łazience zalecane wersje na trzy lub cztery źródła światła. Do oświetlenia kuchni możemy połączyć ze sobą pojedyncze lub podwójne. Pojedyncze odmiany lampy świetnie nadają się w roli kinkietów. Wykonane są z chromowanego metalu w klasycznym design, pasują praktycznie do każdego wystroju. Szczególnie zalecamy stosowanie dekoracyjnych żarówek L E D, zwłaszcza że ich cena wyrównała się z ceną klasycznych żarówek. Większy wybór można znaleźć w naszym sklepie internetowym, korzystając z zakładki żarówki, gdzie one są posortowane zgodnie z rodzaju gwintu. W lampach Gizel wykorzystany typ E czternaście. Gwarantujemy Państwu bezpieczne zakupy, milą obsługę i łatwą reklamację. Zachęcamy do zakupu, a wszystkie niezbędne linki znajdują się w opisie.